Nareszcie znalazłem godnych Kanga przeciwników.
Mój ataku odwetowy.
Och, Kangu, Kangu nad Kangi. Oby nadal było możliwe pokojowe porozumienie.
Jam jest Kang zdobywca! Moją rolą jest zdobywać! I to właśnie zamierzam.
Kosmo ma gotów manifest dla Avengers Galaktyki.
Wybacz, Kosmo, sygnał się rwie. To dziwne.
Ciekawa lektura. Najwyraźniej mają tam ogromny potencjał M.
M? Elektromagnetyczny. Odpalasz impuls i cytadela odsłonięta.
A Kosmo wreszcie spotka krasowicę.
Przeprowadziliśmy analizę odłamków Nexusa.
Możemy je bez problemu połączyć, ale Nowhere stworzy potężne widmo energetyczne, co zniszczy posiadłość.
Wyjście jest proste. Zbudujemy urządzenie, które przeniesie całą tę moc bardzo wysoko do nieba.
A potem wkroczy Strange, stworzy portal i sprowadzi tu Nowhere.
Chyba wypada się przygotować.
Co mogłoby pójść nie tak?
Hej, Hank! To możemy ruszać z naszym nowym projektem?
Tak, przeniosłem już sprzęt na dach. No, z małą pomocą Hulka. Teraz tylko złożyć to wszystko w całość.
Tylko tam uważajcie. Jeszcze nam brakuje, żeby ktoś spadł z dachu i znowu wylądował w gipsie.
Hejka, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii Let's Play LEGO Marvel Super Heroes 2. Skoro tutaj jesteśmy już, to skoczymy sobie do pokoju Gwenpool.
Witam ponownie i z radością!
Tak, i kupimy sobie coś.
Doprawisz sobie życie odrobiną różu?
Mnożenie monet razy 2, tak? To jest to? Tak, monety razy 2, tutaj razy 4. Dobra, to razy 2 włączymy. Kupimy, znaczy. Kupione. Dobra, zapisało się. I teraz może spróbujmy to włączyć. Tylko tak, gdzie to jest? Tutaj, dobra. Mamy mnożenie monet razy 2. No to będzie troszkę lepiej. Dobra, idziemy teraz gdzieś. Gdzie? Właśnie, gdzie idziemy? Na dach chyba. Tylko nie wiem czemu tędy.
Pewnie się cieszysz, że wracasz do akcji, co, Tony?
Ta, po pewnej liczbie rozwiązanych krzyżówek zaczyna ci odbijać. No to zbudujmy coś.
Droga jest bardzo prosta. Powinienem się tam szybko znaleźć. To znaczy Tony, który tam będzie coś budować.
Chyba coś się stało w smoczej jaskini. Ten bezcielesny głos
Dobra, jeszcze jeden poziom. No i co my tu mamy?
Wygląda na to, że w zdemolowanym budynku jest jakaś wystawa. Jak mi nie leżą te całe ich artyzmy.
Budujemy, dobra.
Złożyłem to raptem godzinę temu. Jakim cudem jest już w kawałkach?
A tak. Pamiętasz, jak mówiłem, że Hulk pomagał mi to wszystko tu wnosić?
Nie mam więcej pytań.
Widzisz? Nie było znowu tak źle. Cyk i gotowe.
No to teraz.
Pewnie nie pamiętasz, w których skrzyniach są te potrzebne części. Bo tak tu znieśliśmy wszystko.
Nie za bardzo. Rozwalmy wszystkie.
<laughs>
Dozorca potem i tak zrobi porządek.
Czy jest tutaj w tych skrzyniach coś? Dobra, możemy budować.
Chyba coś się stało w smoczej jaskini.
Jedna skrzynia ocalała.
Ten bezcielesny głos już wcale nie krzyczy, jak tylko się tam zbliżę.
Tutaj jeszcze coś jest.
Mistrz mówi, że nie poczynię postępów w szkoleniu, jak nie zrzucę całego ciepłego ubrania i nie założę kimona.
No i co dalej?
Ale jest tak zimno.
Tony, chodź tu.
Centralne.
Przypominam, że jakaś szczęśliwa istota może wygrać wycieczkę po mojej cytadeli, znajdując...
Proszę, w idealnym stanie.
<laughs> Było dawno temu.
Niech to.
Mam nadzieję, że pamiętasz, jak to poskładać.
Widziałem, jak małpa walczyła tu z bałwanami.
Trzeba to przebudować.
Może to to rozrzedzone powietrze.
Zaraz, coś jest nie tak. Brakuje tu części.
Sama raczej nigdzie nie poszła.
No to gdzie będziemy tego szukać? Tutaj?
No i teraz możemy wstukiwać cyferki.
Tak. Dobra, tą skrzynię trzeba rozwalić. Tyle, że tu nic nie ma. Co my tu mamy zrobić teraz?
Jak mi puszczą jeszcze jedną odezwę Kanga!
Mogło się stoczyć z krawędzi.
Tak, a gdzie?
Ja już chcę iść do domu.
A, tu na dole jest.
Koniec paniki. To jest ta brakująca. Okej? Jeden regulator mocy w jednym kawałku. Et voilà! Nie zgorzej moim skromnym zdaniem.
Tak. To powinno się ładnie sprawić.
Co teraz?
Wszystko już działa? A więc mogę zaczynać w każdym momencie. Czekam tylko na znak.
Do wszystkich narzekających na tak zwane manhattańskie zamiecie. Docencie, że nie upchnąłem tego głupiego miasta przy mrocznym wymiarze, jak początkowo chciałem.
Zaczynamy. Kolejny poziom.
Szykujcie się na wieści tak wielkie, tak miażdżące, że znajduję tylko jedno słowo: ogromnarne. Wiem, że zmyślone. Pozwijcie mnie! W końcu bohaterowie zrobili coś właściwie i złożyli w całość fragmenty strzaskanego Nexusa, by otworzyć portal czasoprzestrzenny. Czemu? Pytacie czemu? Skąd się urwaliście? Z Lemurii? Avengers ściągają tu Nowhere, bazę wielkości Księżyca. Właśnie temu. Poszłoby im to o wiele szybciej, gdyby tylko spławili tego szpanera Spidermana. Hank Pym wymyślił w swym powiększonym mózgu, że muszą tam być zasoby wystarczające, by zniszczyć osłonę wokół twierdzy Kanga. Może po prostu nią rzućmy? Zaraz, jak coś spartolą, to wielka gwiezdna czacha sprasuje pół miasta.
Pół świata może nawet. No to składaj to do kupy i róbmy coś.
To jedziemy z tym koksem, czy nie?
To tak miało być?
Mamy sporo zakłóceń.
Ej, Rocket, przypominasz sobie, żeby Nowhere miało wąsy?
O ile dobrze pamiętam, to nie.
Ego? Żyjąca planeta?
Któż wzywa mnie poprzez czas i przestrzeń? Zza galaktyk.
To nie ja, ziom.
Właśnie, że ty! Ty! Tymi ręcami!
Pewnie trzeba było sprawdzić obliczenia? Obliczenia były idealne.
Właśnie przyszła wiadomość, że nie powinniśmy włączać maszyny. Kang wie, co planujemy!
Skąd przyszła?
Nie wiem. Głos był kobiecy.
To może kimkolwiek jest, weź ją zapytaj, co zrobić, jak już włączyliśmy.
Kang zapłaci za swe zuchwalstwo, lecz najpierw wy za swą nieudolność.
Okej.
Trzeba drobnych poprawek. Głos, potrzebujemy z tym pomocy!
No to będzie się dziać. A kto tu ląduje?
Okej, Tony, to co mamy robić?
Najpierw aktywujcie łącze satelitarne. Talerz jest gotowy, wystarczy tylko odpowiednio wycelować.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić, kiedy Kang wysłał na nas wszystkie siły.
Oj, nie marudź już, tylko do roboty.
To chyba możemy rozwalić. Właśnie. To możemy zbudować. W sumie to nie wiem, czy dobrze robimy. Czy to jest nam potrzebne?
No to czas na popis rodem z końca wieku.
Nie wiem, czy to robimy w dobrej kolejności nawet. Dobra, gasimy ogień.
Chyba zdołam to wykorzystać.
A jak mamy tutaj wejść teraz? Aha, dobra. Czy ona się nie może zmniejszać? Jak? Jak to się robi? Aha, nacisnąć B, żeby zmniejszyć. Dobra. Okej. To co tutaj? Nie, dobrze, tutaj musimy wejść przecież. Inaczej się nie da. Teraz tutaj. Okej. Teraz możemy wejść do góry dalej. A może nie? A może tak? Dobra. Do góry, do góry. I co my tu mamy? Aha. Okej, dobra. To nam też potrzebne chyba, tak? No i teraz to wystarczy włączyć.
No proszę, mamy połączenie. Co teraz?
Okej, teraz tylko ustaw sieć satelitów tak, żeby powstał rezonans zwrotny na częstotliwości, do której się dostroimy.
Znaczy, wycelować je w siebie?
Niby tak, ale po co nadmiernie upraszczać? W końcu nikt nie lubi mądralińskich.
Dobrze, czyli mamy trochę roboty. Tym razem tutaj musimy coś z tym zrobić. To znaczy nie z tym. Z tym to tak po drodze to było. Dobra, większa jest lepsza.
Ci goście bez walki się nie poddadzą, prawda?
No przecież byłoby za łatwo.
Dobra. Zróbmy tutaj porządek z tym, żeby nie tracić czasu. Okej, to będzie jeden.
Auć! Chyba mnie coś urządliło. No, nie jest to coś, czego użyję. Ktoś ma jakiś pomysł?
Cóż, my tu potrzebujemy? O, to ty potrzebujesz, dobra. Nie wiem, co my tu mamy zrobić. Bo tutaj nic więcej nie ma. Dobra, trzeba szukać. Co tutaj te mini zestawy robią? Niepotrzebne mi są. Co kręcimy dalej? A, dobra, to tylko tym trzeba kręcić. W porządku. To chyba ostatnie kółeczko.
Okej, Tony, ustawione. Chyba możesz zaczynać.
Super, teraz musimy... Zaraz, co? Co jest z zasilaniem? Słuchajcie, straciliśmy zasilanie. Będziecie musieli je przywrócić.
Fajnie.
Mechanicy już są. Robią coś. Okej. Mechanicy, jak tam idzie? Pomogę wam trochę. Co wy na to? To co? Powinno działać. Potrzebujemy... O, ciebie. Tygrysica. A to jest dla kogo? Kapitanek jak zwykle? Tak. To chyba tutaj, nie? Czy nie tutaj? Chyba nie teraz jeszcze. Thor. Musisz tutaj jeszcze podziałać. Okej, i chyba tutaj ktoś do góry powinien pójść. A może nie? Dobra, teraz może. A może to trzeba jakoś poobracać. Dobra, jeszcze raz. Coś trzeba z tym zrobić. Pytanie co? Dobra, na razie to zostawmy może. Tutaj zobaczmy, czy czegoś nie ma. Jest, tylko że dla Strange'a, którego nie ma. Może to trzeba zniszczyć? Chyba nie. Nic tutaj nie ma. A jednak coś jest. Bałwan? Naprawdę? Aha. Kolejny mini zestaw, którego nie potrzebujemy na razie. Co tutaj jest jeszcze? Tak, tutaj nie wyjdziemy. Ale coś możemy zbudować.
Tyle, że nie mamy Star-Lorda. Tu jest Iron Man potrzebny. Tygrysica. Biały tygrys raczej. Thor. Trzeba to naładować. Dobra, coś tam działa. Tylko nie wiem, czy... Aha, to brama. Ale to chyba tam trzeba iść. Black Bolt potrzebny. Albo nie. To tak miało być, tak? Dobra, i teraz tygrysica. Znaczy biały tygrys. Kopiemy. Kopiemy, kopiemy. Nie bijemy się. Dobra. Coś z tego powstanie. Tyle, że jeszcze nie wiem co. I kto to będzie składał. Aha. Trzeba to rozkręcić, czy uruchomić, żeby był jakiś tam zapłon.
Najwyraźniej działa. Tony, a Thor nie mógłby tego doładować?
Niestety potrzeba stałego dopływu mocy. Potężny impuls tylko to przeładuje, a wtedy zostaną nam świece i kamienie, jak za twoich czasów.
Nie jestem aż tak stary, Tony.
<laughs> Okej, mamy pół baterii. Dobra, to lecimy tutaj teraz. Mimo wszystko trzeba coś tutaj zrobić.
Ale te kraby, czy co to jest, denerwuje. Dobra, już nie ma. I już nie będzie denerwować. Może jeszcze parę rzeczy trzeba zniszczyć. No nie. Dobra, kapitanie. A chwila, jeszcze tutaj coś jest. O, właśnie. A, czyli ktoś tutaj musi sobie wisieć. Dobra. A to tygrysek sobie powisi. Co jest? Tor? Ty tak nie możesz skakać? No i mówcie, że tylko on może. Dobra, spróbujmy. No to rzucamy. Tutaj? Nie, tutaj. Tak, chyba o to chodziło. Uwaga, leci. A cóż to jest? Wiatrak, dobra. Już działa. Świetnie. Mechanicy już niepotrzebni.
Myślę, że dam sobie z tym radę.
Dobra, załatwieni.
O, dobrze. Chyba przywróciliśmy temu moc.
Mamy obydwa kwantowe generatory mocy?
Tak, powiedzmy, że tak.
Kiedy tylko zacznę, Kang rzuci na nas wszystko, co ma. Muszę zachować pełne skupienie, więc spróbujcie jak najdłużej trzymać ich ode mnie z dala.
Jeśli wrogów będzie za dużo, tam macie panel, z którego możecie wezwać nalot Quinjeta. Szykujcie się, już tu są.
Okej. Tyle? Myślałem, że będzie jakieś wyzwanie, a tu nie ma żadnego wyzwania.
Dobrze wam idzie. Byle tak dalej.
Wypada powiedzieć, że się dobrze bawię? Bo tak jest! Rafiu, co się w ogóle odstawia?
Rocket przybył do pomocy.
Ile ich jest?
Prawie sukces.
Świetnie! Czas zaszaleć!
Na razie jest dobrze. O, prawdziwy wyznawca już jest.
Niech mi ktoś pomoże!
Nie mam czasu, kolego. Udało się?
Kang, zapamiętam tę impertynencję. Pożałujesz jej.
Kosmo przybył.
To co poszło nie tak z tym pstryczkiem, a?
Z głową Celestiala.
Chyba potrzebuję przerwy. Wiedziałem, że te namiary się sprawdzą.
Idealnie.
No to koniec tego odcinka Ego Planeta Lego. Główka pracuje, numer 18, poziom ukończony, tryb swobodnej gry odblokowany.
Jeden złoty klocek. Prawdziwy wyznawca jest. Czyli drugi złoty klocek wpada. Troszkę monet też, no ale mamy mnożenie razy dwa, więc teraz te monety będą przybywać znacznie szybciej. Brak mini zestawów, Stanley w opałach ciągle. No i postacie. Ant-Man. I tyle. To już chyba wszyscy. Tak jest. Na tym sobie kończymy ten odcinek. Jeśli wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz. Hej!